Rolling, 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 rolling. Ay, ay, ay. Rolling, rolling, rolling in my grave. I still feel the pain. Calling out my name. Thought they was my blood, but they showed they not the same. I like a thick bitch. My bitch just like a witch.
Cześć siemanko, z tej strony Velios, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Samia. Poprzedni odcinek rozpoczynaliśmy od ulepszenia ekwipunku, także dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od ulepszenia ekwipunku. Ale przed tym musimy jeszcze otworzyć dwieście trzydzieści osiem szkat Farasa i dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt trzy szkat Ducha Wudatu.
Blessings, don't know who I'm affecting. They love you when you're dead, cause you don't really know me. Why you tryna hold me? What you tryna show me? Just lay down on this bed, lost inside a game. Say fuck you to
Udało się wydropić sześćdziesiąt dziewięć sfer wody na pięćset około szkat z mapy Darcha, także będzie co, będzie co palić.
the fame. Want shit to stay the same. It's fucking with my brain. Can't go back in time. I hope that I'll be fine. Just wait until this shit gets out of line. Ay.
Wrong name them go call. I'ma rock quick splash out on the wall. Blood all a drip, all a drag it down the hall.
Boss shit, I don't check in, just know I'm at the top, bitch. I fucked that bitch and now she telling me she nauseous. I cut that nigga into pieces cause I lost it. I don't stop until your blood is leaking like a faucet. Hey, fuck you and your hitters, fuck you and your niggas. I roll with Godzilla, I know police watching, they tryna take me down. Hope you niggas plotting, cause you can't take this crown. See them then they freeze, niggas acting like they fleas. I don't conversate unless she get on those knees. Mobbing through the night, we can't do this when it's light. I notice that I gotta tell you when the time is right. I'm not who you think, I keep changing as you blink. I'll make you a drink, then fuck you on the sink. Think about what you doing, I know just how you view it. That's a lesson learned, she's a demon and I knew it.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. Na samym toksycznym miałem tego po, po trzysta ulep. A jeszcze mamy na Velim, także na P cztery nie będzie problemu wbić. Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Benek, masz chujową postać. Idę po starożytne monety. Dobra, lecimy dalej. Ile mamy jeszcze prób? dziesięć. Nie no, wkurwiłem się. Serio? Aha, to wszystko byśmy mieli, tylko ten. No ale dobra, ważne, że wbite na P cztery. Tutaj już nam brakuje nie listów, tylko fragmentów, czyli muszę znowu do Azachy biegać. Jeśli chcielibyśmy w jakimś turnieju wystartować, to musimy to wbić. Także nała! A tutaj nam Patros oddaje sianko za sprzedanie byka. Sprzedaliśmy go za osiemnaście K S M, dziewiątka dla mnie. Plus pięć muszę mu oddać z tego względu, że wziąłem ten kamień pustki. Mamy trochę tych szarf eventowych, także poklikamy sobie. No, nazbierało ich się troszkę, także ja klikam na dostojne i zaraz się widzimy. Mamy piętnaście szarf dostojnych, także będziemy próbować na zacne. Jestem w szoku, że tak ciężko to wchodzi. I moim zdaniem nie wbijemy żadnej na zacną, a co dopiero na unikat. Pierwsze spalona, tutaj wszystko przeklikam już na waszych oczach, żebyście widzieli, że... O nie, jedna zacna jest. Może będzie, może będzie próba na unikat, kto wie. O, ale widzę, że procent tu nie, jest niewielki. No kurczę. O. No, ost- ostatnia próba. No i dupa. Zacna. Nie wyszło to nam z tymi szarfami, bo mamy tylko zacną i jedną dostojną. Ale ten dzień nie, mo- nie może być stracony. I z eventu, w sensie z tych dungeonów mamy cztery i pół tysiąca kostek, tu pięćset z zatoki, następne pięćset z zatoki i następne sześćset. No i spróbujemy poszukać szczęścia w artefakcie. Także otwieramy pierwsze kostki lodu. Jedna, żeby została. I daj Bożu, daj Bożu chociaż jeden artefakt. Otworzyliśmy wszystkie kostki i szczęście jest jak z szarfami eventowymi, czyli słabo. Ale nie poddajemy się, nasz pociąg jedzie dalej. Także spróbujemy ulepszyć znak, znak zjawy na, P, na P dwa. No, ogólnie chciałbym na, na, na maksymalny poziom, ale zobaczymy, jak to wbije. czterdzieści procent na P dwa. Zawiodłeś. No, proszę. O, weszło. Dobra, na P trzy, trzydzieści procent. Patera. O ty.
O, o, panie. Jak raz próbujemy ognistym, a potem próbujemy kamieniem czarodziejstwa. Dobra, kamień czarodziejstwa, dawać kamień czarodziejstwa. Nie wiem, czemu są takie lagi. No nie wiem, czy ten internet coś odwala. Ja pierdzielę. Dobra, chuj, kamieniem czarodziejstwa to klikamy. Tak jest. S, S, Sasito. A to nie koniec. Nie, koniec. No i, no i to jest piękne. No i to jest piękne. Zostało nam... Inaczej sprawdzimy. A nie, osiem siedemset. No to poszło nam dużo i trzy kamienie czarodziejstwa, ale, ale mam już to wbite, więc jest spoko. No i będziemy się starać wydrobić nakładkę. sześć procent jest. Tylko ciekawe, czy jak masz skrzynkę i masz na to sześć procent, czy tam jest zero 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 jeden i razy sześć procent, nie? No ale cóż, jest to jest. Trzeba się cieszyć, że coś jest. No i to już koniec odcineczka. Mam nadzieję, że się choć trochę podobało. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania o, y, moich odcinków i śledzenia serii. A po evencie pirackim chciałbym zacząć serię bez Isa, także zasubskrybuj kanał, nie bądź taki. No dawaj, Zdzisiu, Misiu i nie wiem, Staszku, proszę cię, zasubskrybuj.